Do święta kolegiaty, które przypada od kilku lat w święto Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny, pozostało pięć dni. Dziś pod świątynią spotkali się przedstawiciele starostwa powiatowego i proboszcz kolegiaty, aby uzgodnić ostatnie szczegóły tego wydarzenia. Wydarzenia, które zapowiada się bardzo wyjątkowo, a na to składa się samo miejsce imprezy, jak i bardzo bogaty program przedsięwzięcia. Czwarta odsłona tego wydarzenia, zgodnie z zapowiedziami organizatorów, będzie dobrze przygotowana, a atrakcji nie zabraknie dla nikogo. W tym roku będzie coś dla oka, dla ucha, ale i dla podniebienia. Szykowana jest bowiem niespodzianka kulinarna pod nazwą Zupa Kanonicka.
Zupa, do której składniki powstawały, czy, czy, czy której receptura powstawała przy pomocy również głogowskich archeologów, ponieważ pytaliśmy się, co znajdowano w stanowiskach archeologicznych, jakie produkty znajdowały się w tych misach, które były odkrywane. I wiemy już, że była tam na przykład fasola, że były tam rozmaite do zupy dodawane rzeczy, które nie zawsze trafiają na nasze stoły, dlatego teraz ta zupa kanonicka będzie miała nietypowy smak, a jeżeli nam się uda, a takie mamy plany, może będzie później można po imprezie kolegiackiej tą zupę jeszcze w głogowskich restaurac- restauracjach spożywać.
Zupa będzie gotowana w wielkim kotle. Jej ilość powinna starczyć na dwa tysiące porcji dla tych, którzy w niedzielę zjawią się przy kolegiacie. Lista składników zupy trzymana jest w tajemnicy, jednak nam udało się uchylić jej rąbka.
Samej papryki na przykład mamy około czterdzieści kilogramów, którą trzeba kupić, przywieźć, fasoli kolejne czterdzieści. No i wkład mięsny jest przerażający, ponieważ będzie to około stu sześćdziesięciu kilogramów kości, żeberek, łopatki, szynki i karkówki.
To tylko jeden z wielu powodów, dla których warto piętnastego sierpnia przyjść na Ostrów Tumski pod kolegiatę.
Już o godzinie dwunastej trzydzieści tutaj uroczysta msza święta w kolegiacie. Po niej święto tradycji i folkloru ziemi głogowskiej, zatem zespoły folklorystyczne pojawiają się na scenie przygotowanej pod kolegiatą. Od godziny czternastej również turniej strzelecki, zabawy dla dzieci, wioska średniowieczna.
Musimy wiedzieć, że to jest przecież najstarsza historyczna część Głogowa i wszelkie organizowanie imprez w tym miejscu ma cel także promowanie tej części miasta. Warto odwiedzać kolegiatę, warto, warto odwiedzać Ostrów Tumski. Przecież każdego roku możemy w tej szacownej świątyni zobaczyć postępy prac.
Niektórzy mówią, że to jest genius loci, ten geniusz miejsca, który jest ważny w Głogowie no, ze względów historycznych, ale także emocjonalnych, bo zawsze co roku mieszkańcy i goście mogą zobaczyć, jak się kolegiata odbudowuje. W tym roku zachęcamy do odwiedzin zakrystii, w której wymurowano już strop pod bibliotekę przyszłą i, i nawet jest tam już czynna klatka schodowa, chociaż jeszcze na razie nie prowadząca donikąd, bo, bo należy to wszystko jeszcze w pełni uporządkować. To jest ten kolejny proces.
Nie pozostaje nic innego, jak tylko zarezerwować sobie kilka godzin na niedzielne popołudnie, by spędzić je ciekawie z całą rodziną w cieniu głogowskiej kolegiaty.